Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nygu w kolejnym odcinku Penumbra Requiem. Cóż, powiem tak, ten dodatek okazał się dłuższy niż myślałem i niektóre zagadki po dość sporym upływie czasu, no, były pewnym wyzwaniem, ale bardziej takim na latanie i sprawdzaniem wszystkiego metodą prób i błędów. Co mamy tutaj? Nie działa, prawdopodobnie nigdy już nie ruszy. Zamknięte na kłódkę, a najlepszym sposobem na kłódkę jest brutalna siła. Dokładnie. Nie wiem, jak coś otworzyć? Dupnij w to. Pills here. Wiertalot. Nie potrzebuję, mój komputer i tak jest chłodny. Tak, były wielkie upały. Temperatura mojego procesora 37 stopni. Wiem, że teraz zrobię reklamę, ale powiem tak, obudowy... Dziękuję, gro. Obudowy Cooler Master. Nie zgadnę, jak wpadnę do tego, to mnie kopnie prąd, tak? Nie? A jednak. Okej, nieważne. <clears throat> Nie działa. What do we do? Aha. Się wycwanili, ustawili szuflady tył do przodu. Cóż, może zrobił to na Zoidberga. Gotowi?
Pozostały dwa klucze.
<laughs> Why not Zoidberg? Dobra, idziemy dalej. Hop. W sumie jak mam nieskończoność latarek. Daj mi napój. God damn it. Przepraszam. Trochę jeszcze mi się odbija napojem gazowanym. Czy tu coś mamy? Kolejny szyb wentylacyjny. Bezpieczny trzeci. Czy tam na dole coś się zmieniło? Aha. Hop. Nie działa. A przyłóżmy może jeszcze na chwilę do dwójki. Hello, where is everybody? Bill's here. Dobra, do dwójki. Światło mamy tu. Komputer tam zadziała? Hop, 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 hop.
Nope. Coś tu będzie. Jakiś ukryty artefakt, cokolwiek. Nic. No okej, then. Dobra, to do szybu wentylacyjnego. Sneaky. Jak obcy. Tylko nie mam pyska w pysku i nie robię. Ósmy pasażer Nostromo. W sumie zobaczyłbym sobie wersję reżyserską znowu. Tidam, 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 tidu, tidam, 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 tidu. Dowolnie wskakiwać. Spalony automat. Nie ma prądu. <coughs> Czyli znowu misja, że tak powiem, na latanie i testowanie wszystkiego po kolei. Metodą prób i błędów. Na szczęście mamy bunny hopy. Hop, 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 hop. Przełączymy na tamten bezpiecznik numer 3. Dobra. Tam, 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 tam. No. Hop, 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 hop. Bunny hopy. Okej. A, nie był spalony, tylko nie działał. Puste i tak. Dobra. A, i co ja tutaj robię? Co ty tutaj robisz? Co? Może zamiast tych trzech, a czyli te trzy też weźmiemy. Może nawet one starczą. Bez wydziwiania. Kto wie. Hop. <clears throat> Dobra, chodź do mnie. Hop. Hop. Klasyka gier. Hej, tabletki. Te tunele wyglądają strasznie znajomo. Aż przyjemnie. Niczym z penumbry przebudzenie, ale to nie wygląda jak z przebudzenia. Przebudzenia takiego. Hop. Hop, hop. Peekaboo. O. Wyciągnąłem kabel ze ściany. A, stamtąd wyciągnąłem. Okej. Trochę krzywo wlazło.
Jeśli teraz muszę jeszcze raz latać, żeby włączyć bezpieczniki, to coś mi trafi. I pewnie to będę musiał robić. Gro, czemu mi to robisz? Why? Why? A, ja nie cierpię takiego latania. Nie ma jak przedłużanie gry. Jeśli ten dodatek i tak się okazał dłuższy, nie myślałem, ale z tego powodu, że musiałem kombinować. Hop. Pyk, pyk. Znaczy obstawiałem, że światło będzie tylko tutaj, a tam się okaże, że nic nie było i musiałem zrobić co innego, ale... O tym się przekonamy za chwilę. Tup, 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 tup. Nie wiem jak ten położenia w szybie wentylacyjnym. Dobra. Hop, hop, hop. Hop. Czy gdzieś tu jeszcze będzie jakieś gniazdko? Cokolwiek. <clears throat> Mogę to teraz wyciągnąć? Mogę. Okej. Popsuć fizykę też mogę. Świetnie, Diego, znowu popsułeś sobie grę. No amazing. Dobra. Ja to wszystko popsuję. Sieci dla opornych. O, tabletki. Są tak porozsypywane jak w Left 4 Deadzie. <clears throat> Okej, dobra, to sprawdzimy za chwilę, żeby już więcej tak nie latać. Jak popierdzieleni. Tutaj było to. Co dalej? Zaryglowane. Jak żeby inaczej? Żeby tam były tabletki? Nie, myślałem. Teraz mogę tylko w prawo i w lewo ruszać? Aha. Jestem magikiem. Spalone części komputerowe, lampka. Hop, hop, hop. <clears throat> Nie działa. Jak wszystko tutaj. <clears throat> And nothing. Co tu jeszcze mamy? Standardowo nic. Nie, jak dla mnie to wygląda jak popsute, ale... O, to się zaświeciło. No okej. Czyli teraz będzie szperanie wszystko po wszystkim, tak? Dobra. Następne. Bring me next! O, ładnie. First try. Nope. Yes. Yes. Nope. Nope. Okej. I ostatni. I did it! Tidam, tidam, tidu. To będzie to zaryglowane coś. Dobra. Czy coś tu mamy? Ale beka. Jakieś pilsy zatem pewnie będą, znając życie? I twórców? Nie? Okej. Nope, nope, nope. Nope. Okej, w sumie zapomniałem, to nie jest Fallout. Nie będą poukrywane kapsle pod skrzynkami. Znaczy pewnie stawiam, że tabletki pewnie będą przeciwbólowe. Ale najwyraźniej nie. Mam wrażenie, że to mi się może do czegoś przydać, ale... Dlaczego nie mam zielonego pojęcia? Jest to będzie pewnie teraz normalnie kursowanie. Nie, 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 nie. Chyba nie będzie normalnie kursować. A może? Czubi czabi chiba. No. Bring it on. Dobra, hop. Hop. O, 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 o. Czy to było to, o czym myślałem? Chyba coś się będzie wrócić. Dobra. Dajcie mi to, bo muszę wziąć klucz.
Jop. Come to papa. Hop.
Wymagana liczba kluczy pozostałych do zgromadzenia zmniejszona do 1.
Dobre wieści. Dobre wieści to podstawa. Dobra. Rozbieg i hop. O, lampa, mogę cię ze sobą wziąć? To nie było mi pisane. Hop. Ale mi się Penumbra przypomina. What are you doing, Diego? Playing Amnesia at night is dangerous. Dangerous! Hop. Znaczy, powiedziałem, że Penumbra mi się przypomina, czy powiedziałem, że Amnezja mi się przypomina? Jak tak, to sorka za błąd. Dobra. It can be only one. Jak nie, jak tak. Uaa. U, I, U, A, cheng, cheng, wala, wala, bonga. You must be fucking kidding me. You must. Dobra, hop. Spadaj. Gramy w amnezję. A. Dobra. Weźmy to. I weźmy, zapalmy tam coś. Ropę, smar. Tym. Alright then. Run! Ale cicho, już mam plana. Już mam genialny plan. Tylko będę musiał daleko rzucić latarnią. Zieloną latarnią. Hop. Spadaj na dół. Dobra. Nie idziesz ze mną. Okej, jak sobie chcesz. A, nie w tą stronę.
<clears throat> Przydałby się jakiś zapis tutaj. Dobra, zróbmy. Explosion! Serio. Ale tu jest jakaś lina, tak? O, exactly, exactly. That's the spot. O, dokładnie. Run for your life! Cii. Cii. Co jest do diabła? No, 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 no. Halo? No. Myślałem, że to już przedtem pierdzielnie. Ejo. Aha.
Moje gratulacje, drogi chłopcze. Przybyłeś na miejsce.
Wygląda znajomo.
Teraz uda ci się znaleźć drogę ucieczki. Twój przyjaciel został dobrze wybrany. W końcu szaleństwo jest rzadkością u jednostek. Tylko dla ludzkości jako całości jest regułą. Nietzsche. Ja zostanę tutaj.
O Boże, nie!
Stary dobry Friedrich Nietzsche.
To półmiejsce stawia tylko kolejne wyzwanie dla mojej wiedzy. Ciesz się swoim losem, Filip, tym, co z niego zostało.
Last one.
Wyjście z poziomu otwarte. Wyjście z poziomu otwarte.
A, te ślimaki. Ale czy możemy to otworzyć tak jak... A nie mamy młotka, nic. A, i sznura tutaj nie ma. Wychodek Reda. Red jednak był popierdzielony. A za to go uwielbialiśmy, jakby nie patrzeć. Cholerne drzwi, przez które się zaczął cały głębszy koszmar.
Tak jak Eminis, ja też jestem biegły w poezji umysłu. W rzeczy samej jestem słusznie wybrany, gdyż jest trochę szaleństwa w mojej miłości i trochę rozsądku w moim szaleństwie. Jednak ciężko mi nie czuć się nieprzygotowanym. Bankiet jest dopiero na wpół gotów, szczury tylko częściowo wyciśnięte, a ty trafiasz na mnie raz jeszcze w tej płonącej komnacie z metalu. Ale komnata, tak jak bankiet, istnieje tylko w umyśle i w nim znajduje się jedyna droga wyjścia. Pukałem do drzwi śmierci już wiele razy wcześniej, ale tym razem obaj będziemy pić herbatkę. Tylko dzięki bólowi wiemy, że jesteśmy żywi. Ale tym razem, mój przyjacielu, ból musi się zakończyć. Wróciłbyś do świata, z którego przyszedłeś? Zatonął w paplaninie? Dla Reda odpowiedź brzmi nie. Lepiej przeżyć opowieść i ją zakończyć, niż nigdy nie zorientować się, że się rozpoczęła.
Argument dobry. A, czy chcemy tam wejść? To jest inne zakończenie? <laughs> Cóż. O. Bo można było albo wejść tam. Pamiętam, że jak kiedyś grałem, to właśnie wlazłem. No, jak widać. Młocier znowu musimy to ułożyć. O, jednak nie. To już to było jedno z zakończeń. Godzina 46 minut. Nie, nie chcę wyjść. Chcę dać kontynuację. Czy mogę wybrać inny ending? Mam nadzieję, że zapisałeś w tej komorze. Czy przed komorą, przed spalarką. Proszę, gro. O, dokładnie. I o co nam chodziło? Wejdźmy do Reda. Hej, Red. Co tam?
Dziękuję, mój przyjacielu. To będzie boleć.
I cóż, jak dla mnie to osobiście to jest lepsze zakończenie. Sam na miejscu głównego bohatera, na miejscu naszego protagonisty wolałbym chyba to skończyć, niż jeszcze raz przeżywać, no, horror instant na żywo. Koniec. Penumbra Requiem. Powiem tak, póki był doktor Eminis, no to średnio mi się go słuchało i tak dalej, przynajmniej. Jak już pojawił się znowu Red, Dodatek nabrał trochę rumieńców, przynajmniej, no mówię, jak to jest według mnie przynajmniej moja opinia. Sam dodatek może nie był najlepszy, tam pod koniec dał nam trochę do myślenia. W fabule, no aż tyle nie wyjaśnił, tylko powiedział nam jeszcze kilka wątków związanych z doktorem, kilka z Redem, ale też niezbyt wiele. No przynajmniej cóż, był zakończeniem historii, sami w sobie już. <clears throat> Tak wiem. <laughs> Bełkoczę bez sensu, ale nigdy się nie przygotowuję na jakoś na zakończenie i gadkę końcową. Może powinien zacząć jakoś. Specjalne podziękowania Newton Game Dynamics, Angel Code, bliższy i dalszym znajomym za całe wsparcie. Beta testy David Rosen. Choć tak, dodatek, powiedzmy tak, był krótki, niecałe 2 godziny gameplayu. Jak już się mniej więcej tam ogarniało. No, godzina 45. Ach. I teraz właśnie tak się zastanawiam, czy od razu przejść powoli do Penumbry. Bo też jestem ciekaw, czy chwilę odpoczniemy od takich gier. Znaczy wiadomo, będą standardowo dwie serie naraz, że dalej będzie... <laughs> Już mi się język plącze. Ja nagrywałem wszystko 3 odcinki pod rząd, więc... <laughs> Ale tak, na pewno będziemy kontynuowali Wormsy. W międzyczasie nagramy kilka multiplayerów być może, ze znajomymi, z innymi youtuberami. I tak, pewnie jeszcze się zabiorę za chwilę za Amnezję. Możliwe, że za Fire Warriora, chyba że coś mi jeszcze innego chwilowo wpadnie do głowy. No ale jak macie jakieś swoje typy, to możecie zawsze jeszcze napisać w komentarzach, choć pewnie jak już wsadzę ten odcinek na antenę, to już zacznę nagrywać coś innego w międzyczasie. Ale możecie powoli pisać, co byście chcieli za jakiś czas zobaczyć, co...
Dobra, już się nie kompromituję tym plątaniem języka, więc <laughs> będę kończył. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, będę bardzo wdzięczny. A póki co, miłego wieczoru. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie, hej!